Cześć kochani, taka szybka nagrywka, jakkolwiek to brzmi, wrzuciłem tu korzonek. On oczywiście złapał śluzowce, tu się szyba zagloniła, ale już będę wpuszczał krewetki. Zobaczymy, bo widzę, że ta biologia już się fajnie ma. Miałem białe orchideje wrzucić, ale powiem wam tak, że jestem ciekaw, jak sobie poradzą kardynałki na drewnie. Więc obawiam się, że jak wrzucę białą orchideę, to ona zdominuje szybko, ee, że tak powiem, to akwarium. Tu już do akwarium lałem różne takie specyfiki, bakterie. Eee, tutaj jest ten panelik. Pamiętacie? Może nie pamiętacie. A, nic nie będzie widać przez ten glon. Ale specjalnie nie czyściłem. Tutaj jest zatkane, wylot i tylko tutaj. Tutaj dałem taką gąbeczkę. Widać dużo osadów, jakichś pyłów, ze względu, że lawa wulkaniczna puszcza różne takie rzeczy. Jakieś pyły, jakieś... O, w końcu to lawa. Ale powiem wam tak, korzonek zacny, bardzo ładny. Myślę, że może się podobać. Tu jest natlenianie, tutaj napierdziela. No zobaczymy, co będzie. Zaraz je wpuszczę, tylko chcę je tak wpuścić, żeby nie przerzucić małżoraczków. To jest największy problem w tym. Jak przerzucę małżoraczki, no to one mi to wyczyszczą. A patrzcie, jakie piękne osady. To są osady bakteryjne. One żyją na celulozie. Celuloza skąd? No z drewna celuloza. Skąd może być celuloza? <clears throat> To nie jest tak, że drewno się od razu rozpuszcza, ale zawsze ma jakieś mikro pęknięcia i ten śluzowiec, jakiś rodzaj grzybu, czy to bakteria, do końca tego też nie wiem. Jedni mówią, że to bakteria, drudzy, że grzyb. On się osadza na tym i to jest świetny pokarm e, dla krewetek. No, no nie ma lepszego. No. Ja myślę, że kardynałki, które nie lubią za bardzo jeść sztucznego pokarmu, to tu mogą over- zwariować. Ja idę teraz na urlop, więc nie będę miał czasu nawet przez dwa tygodnie e, obserwować tego, po prostu ktoś inny będzie tu zaglądał w to e, z rodziny i tyle, będzie pilnował chałupy. No. <laughs> Dobra, to życzę Wam a, jeszcze końca wakacji, połowy, już po wakacjach, dzisiaj który już jest dzisiaj jedenasty, czwartek. Życzę Wam miłego dnia, miłych wakacji, ładnej pogody. No, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.